Dzisiaj mówię do wszystkich tych, którzy ładują swój telefon w pracy, którzy zabierają fajne karteczki, długopisy, kalendarze, gadżety z biura, bo jest ich po prostu dużo. Ale robią to bez wiedzy swoich pracodawców. Albo może jesteś jedną z tych osób, która po prostu pod nieobecność pracodawcy kseruje sobie coś w pracy albo drukuje sobie coś większego, jakieś e-booki, jakieś instrukcje obsługi, no bo szef już poszedł do domu, więc mogę sobie to teraz legalnie zrobić. Do wszystkich tych osób kieruję ten film. Krótko i treściwie. Ja też robiłam takie rzeczy, aż do momentu, kiedy zaczęłam poznawać Pana Boga i po prostu w pewnym momencie ktoś nazwał mi to po imieniu. To jest po prostu kradzież. Ja wiem, że to są małe rzeczy, że to są może nieistotne rzeczy, że przecież wszyscy to robią. To jest taki argument, który ja najczęściej słyszałam. Wszyscy to robią. No i co? No i co, że wszyscy to robią? Jeśli ktoś zacznie zabijać innych ludzi, to ty też zaczniesz, bo wszyscy to robią i to będzie twoja wymówka, twój argument? No nie, prawda? Bo wydaje się, że no przecież kogoś zabić to jest tak duża rzecz, że to jest przestępstwo. A wydaje nam się, że taka malutka kradzież, bo jest dużo tych wszystkich rzeczy w pracy, które można sobie tak po prostu przygarnąć, bo przecież mój szef tak dużo ich kupił, one się nie zużyją, nikt nie zauważy, nikogo to nie zaboli. No właśnie, ja też tak kiedyś myślałam i przestałam to robić, bo Biblia w pewnym miejscu ma takie słowo, które bardzo dotyka mojego serca. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. I moja wierność w najmniejszych rzeczach, najmniejszych kwestiach, moja uczciwość w życiu to jest coś, co Pan Bóg obserwuje w mojej codzienności. I te większe rzeczy, które Bóg chce dawać człowiekowi, będą w Twoim życiu i w moim życiu dopiero wtedy, kiedy zdam egzamin w tych małych rzeczach i kiedy moje sumienie tak daje mi znać, że coś nie tak, że robię coś źle, to najczęściej jest to w takich małych rzeczach. Więc jeśli w tych małych rzeczach zawiodę, no to wiem, że nie mogę się spodziewać tego, że Bóg postawi przede mną wielkie rzeczy. Przyjrzyj się dzisiaj swojemu sumieniu i zastanów się, czy te małe, drobne rzeczy, które robisz, są zgodne z tym, czego uczy nas Bóg, czego uczy nas Biblia, czego uczą nas przykazania.